Długie podróże motocyklowe to marzenie wielu z nas. Chętnie wybieramy się w trasy w ciepłe dni, ale pogoda bywa zmienna. Komplet dualraid Dryo zapewni komfort i bezpieczeństwo w każdych warunkach pogodowych. Producent od lat 50. XX wieku wspiera miłośników aktywnego spędzania czasu. Najpierw zrewolucjonizował narciarstwo, konstruując pierwsze aluminiowe kijki narciarskie. Potem wprowadził na rynek pierwsze gogle dedykowane do jazdy motocross. Później w ofercie pojawiły się pozostałe akcesoria do tego sportu. Marka Scott ma mocną pozycję na rynku rowerowym i odzieży sportowej. I nie jest to żadne zaskoczenie, biorąc pod uwagę jakość tych produktów. Dlaczego warto zwrócić uwagę na komplet, który mam na sobie? Sami zobaczcie. Witam na kanale Tylko Jazda i zapraszam do oglądania. Jak widzicie, mam dzisiaj na sobie komplet adventure'owy, który wytrzyma tysiące kilometrów w najróżniejszych warunkach pogodowych. Od suchego i gorącego klimatu marokańskich pustyni po chłodne i deszczowe skandynawskie drogi wiodące na Nordkap. A to wszystko za sprawą świetnej wentylacji i potrójnej wypinanej membrany. Membrana Dryosphere od Scotta jest wodo- i wiatroodporna, a jednocześnie oddychająca. W newralgicznych miejscach posiada też wypełnienie ocieplające Dexfil o gramaturze 80 gramów. Wodoodporność membrany producent określa na 10 000 mm słupa wody. Wspominałam też o kluczowym znaczeniu wentylacji. Zobaczcie, co ten model oferuje w tym aspekcie. Oto cała tajemnica. Mnóstwo otwieranych paneli i zamków wentylacyjnych. Co ciekawe, padki przykrywające panele są zaopatrzone w magnesy, a takie rozwiązanie sprawdza się wyśmienicie. Dlaczego? Nie dość, że panel możemy otworzyć czy zamknąć nawet w rękawicy, to możemy to zrobić nawet podczas jazdy. Świetne, prawda? Zamki wymagają nieco więcej zachodu, ale te zastosowane w tym modelu odzieży działają bardzo płynnie. Mamy tu długie zamki na rękawach, na plecach i udach. Odzież motocyklowa powinna zapewnić nie tylko odpowiedni komfort, ale zwłaszcza bezpieczeństwo podczas jazdy, a przede wszystkim podczas ewentualnego wypadku. Scott Dual Dryo to komplet, w którym możesz poczuć się bezpiecznie. Ochronę zapewniają protektory D3O poziomu drugiego bezpieczeństwa umieszczone na ramionach i łokciach. Położenie tego drugiego można regulować. Protektor pleców nie jest dołączony do kurtki, więc musimy go dokupić. Dla większego bezpieczeństwa warto nabyć jeszcze również protektory klatki piersiowej. W kurtce znajdują się na nie odpowiednie kieszenie. W spodniach również są protektory D3O poziomu drugiego, bioder i kolan, których położenie można regulować. Bezpieczeństwo na drodze to w dużej mierze bycie widocznym, zwłaszcza podczas jazdy w czasie szarych, deszczowych dni.
Komplet jest zaprojektowany tak, aby zapewnić komfort jazdy na motocyklu. W kurtce znajduje się wygodny, miękki kołnierz. Dwustronny zatrzask pozwala utrzymać kołnierz w pozycji zamkniętej, jeśli potrzebujemy ochronić szyję przed wiatrem, lub otwartej, jeśli chcemy dodatkowego dostępu powietrza. Na wygodę wpływa też miękka, polarowa wyściółka zastosowana na wysokości pasa. Spodnie zapinane są na zatrzask i metalowy haczyk, co zapobiega rozsuwaniu się. Aby ubranie można było wygodnie użytkować, nie może być ono zbyt ciężkie. Komplet dualraid Dryo być może nie należy do najlżejszych na rynku, ale biorąc pod uwagę, jak jest zaprojektowany i solidnie wykonany, można byłoby spodziewać się wyższej wagi. Tymczasem kurtka ze spodniami ważą około 3,5 kg. Tak komfortowe parametry udało się uzyskać dzięki zastosowaniu stosunkowo lekkich, a jednocześnie wytrzymałych materiałów. Tkaninę zewnętrzną stanowi poliamid z niewielką domieszką poliestru, a na łokciach, ramionach i na wewnętrznej stronie kolan znajdują się wzmacniane panele ze skóry bydlęcej, dzięki czemu spodnie zapewniają nam przyczepność i uczucie kontroli nad motocyklem, zarówno podczas jazdy na siedząco, jak i stojąco. Te materiały są miękkie i elastyczne, co zwiększa wygodę użytkowania, a co najważniejsze, są wytrzymałe i odporne na przecieranie, co ma znaczenie w przypadku ewentualnego szlifa. Dla bezpieczeństwa warto spiąć kurtkę ze spodniami, żeby w razie ewentualnej przewrotki nie podwinęła się na asfalcie. Dodatkowo ochroni to też plecy przed wiatrem. Komplet umożliwia dopasowanie ubrania do naszej sylwetki tak, aby jak najlepiej leżał i było nam w nim wygodnie. Co mamy do dyspozycji? Elastyczny pas i regulacja na wysokości bioder, na rękawach, mankietach, w pasie i na nogawkach. Dla większego komfortu zastosowano elastyczne panele. Przygotowując się w podróż motocyklową, dobieramy do motocykla kufry i sakwy, do których możemy spakować bagaże. Najpotrzebniejsze rzeczy możemy mieć cały czas przy sobie. W kurtce znajdują się dwie kieszenie wewnętrzne, dwie wodoodporne i dwie ocieplane, w których można ogrzać sobie dłonie. Na rękawie znajduje się jedna mała kieszeń i jedna na klatce piersiowej. Ciekawostką jest, że w niej znajduje się chusteczka do czyszczenia wizjera i gogli. A to, że przydaje się w trasie, wie każdy podróżujący motocyklista. Z tyłu kurtki znajduje się obszerna kieszeń typu cargo. Na plecach znajduje się kieszeń na bukłak, do którego możemy nalać wodę i sięgać po nią w dowolnym momencie podróży, bez konieczności zatrzymywania się. Przy wyborze bukłaka warto zwrócić uwagę na jego wielkość, żeby zmieścił się w kieszeni. Scott pomyślał zarówno o podróżujących motocyklistach, jak i motocyklistkach. Zestaw jest dostępny w wersji dla kobiet i dla mężczyzn. Na sobie mam wariant szaro-żółty, dostępny jest jeszcze niebiesko-szary, a panowie dodatkowo mogą wybrać czarno-szary albo granatowo-zielony. Komplet dualraid Dryo jest godny uwagi wymagających motocyklistów, którzy planują krótsze i dłuższe podróże. Dajcie znać, co Wy uważacie o tym zestawie. Jeśli podobał Wam się ten film, zostawcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!